Osoby z niepełnosprawnościami mogą wziąć udział w pielgrzymce. I tutaj odpowiedź dla wielu może być zaskakująca, ponieważ brzmi tak. Oczywiście nie każda pielgrzymka będzie oferowała dla osób z niepełnosprawnościami odpowiednią grupę, ale mamy pielgrzymki w Polsce, które takowe grupy mają. Przykładem tego jest pielgrzymka poznańska, która ma grupę idącą trasą specjalnie przygotowaną pod osoby poruszające się na wózkach inwalidzkich. Warto też, nawet jeśli nie widzicie w regulaminie czy w grupach danej pielgrzymki informacji o osobach z niepełnosprawnościami, skontaktować się z organizatorami, bo może się okazać, że oni tego nie umieszczają albo tej informacji nie znaleźliście, a ona gdzieś tam jest. Może też się okazać tak, że w jakiejś grupie rzeczywiście taka osoba z niepełnosprawnością idzie i ta grupa jest w stanie sobie poradzić z kolejną osobą, która ma jakiegoś typu niepełnosprawność. Więc warto też pytać, szukać, ponieważ drzwi dla osób z niepełnosprawnościami nie są zamknięte w tym przypadku.